Na kilka dni przed 80. rocznicą wybuchu II wojny światowej i przed wizytą prezydenta USA Donalda Trumpa, do której ostatecznie nie doszło, mieliśmy do czynienia z bardzo dziwnym, ale mającym długą tradycję zjawiskiem. Jest to list otwarty grupy byłych ambasadorów Polski, Rzeczpospolitej Polskiej, do czynnika zewnętrznego, jakim jest prezydent USA. To są byli funkcjonariusze państwa polskiego, typowi przedstawiciele komuny poprzedniej do 1989 roku, bo oni z tamtego okresu pochodzą, i później tak zwanej stajni Bronisława Geremka, Benjamina Lewertowa, który bardzo starannie dobierał, nawet nie będąc ministrem spraw zagranicznych, kadry, które miały Polskę reprezentować na zewnątrz. List ten jest po pierwsze służalczy, po drugie wpisuje się w bardzo długą niestety tradycję w Polsce pisania takich służalczych listów do czynników zewnętrznych. Te siły, które nie radzą sobie wewnętrznie, nie mają społecznego poparcia, szukają takiego poparcia na zewnątrz. Są pewne rzeczy bardzo charakterystyczne w tym liście, na które warto zwrócić uwagę, bo to nie jest już tylko historia, że to było, minęło. To jest rzecz, która jest skandaliczna i powinna być odpowiednio rozliczona. Otóż byli ambasadorzy piszą w liście do prezydenta USA tak. Chcemy zwrócić Pana uwagę na dwie obecnie ważne sprawy. Pierwszą z nich jest zagrożenie wspólnoty bezpieczeństwa. Czyli Polska znajduje się w tej chwili w takim miejscu, w takim położeniu i w takich sojuszach, że to bezpieczeństwo z Polski zostało zdjęte. Co się takiego wydarzyło? Pozostajemy w systemie zachodnim. Jesteśmy członkiem NATO. Mamy dwustronne sojusze, które realizowane są także w postaci różnego rodzaju zobowiązań, mniejszych, większych, ale jednak z innymi państwami. I to bezpieczeństwo w tej chwili, przynajmniej na zewnątrz, jeśli chodzi o stronę formalną, nigdy nie było większe niż obecnie. Nie jesteśmy zagrożeni. Nie mamy napięcia z jakimiś państwami agresywnymi, które lada chwila, szykując się do tego, mogą na Polskę uderzyć. Co się takiego stało? Druga rzecz, na którą ci byli ambasadorowie zwracają uwagę, to jest zagrożenie wspólnoty wartości. Otóż jest jakiś wspólny zakres wartości. Jakie one są, wiemy, nawet z domniemania. I nagle co się okazuje? One są zagrożone. Czyli co? Wolność, demokracja, niepodległość, suwerenność. To są te wartości, z którymi się liczymy, których pragnęliśmy, gdy ich nie było, z których cieszymy się, gdy nawet w postaci ułomnej występują obecnie. Język tego listu Przywołuje na myśl czarne karty głębokiej epoki stalinizmu. Sformułowania, które tam padają, są naprawdę haniebne. Otóż ci ludzie piszą między innymi tak. Pana wizyta w Warszawie związana jest z obchodami 80. rocznicy napaści hitlerowskich Niemiec na Polskę. To nie jest napaść III Rzeszy, to nie jest napaść Niemców, to są Niemcy hitlerowskie. To jest bardzo głęboki PRL, ale ważniejsze jest to, co jest dalej. 1 września 1939 roku to w naszej historii tragiczna data, początek wojennej gehenny, terroru, masowej eksterminacji, a także gospodarczej ruiny, przesiedleń. To wszystko jest prawda. Ale jest coś jeszcze. I bratobójczych walk, czyli to, co mamy w Polsce po 1944 roku, czyli próba zrzucenia z siebie albo przeciwstawienia się sowieckiej, komunistycznej okupacji, nazwane jest okresem bratobójczych walk, czyli kto przeciwko komu wystąpił. Czy Armia Krajowa napadła na delegaturę rządu, czy Stronnictwo Narodowe napadło na Narodowe Siły Zbrojne? Nie, to komuniści napadli na suwerenną Polskę, która w wyniku wojny powinna odzyskać niepodległość. I ci byli ambasadorowie piszą, że to jest początek bratobójczych walk, czyli zwalczanie komunizmu to jest zwalczanie braci, naszych sowieckich braci. Jeśli tak, to tylko oni się z nimi identyfikują. My przecież nie. I następnie te zwroty, które z ich strony padają, nasuwają na myśl to, że oni sobie uzurpują rzeczy, do których nie mają prawa. Oni nie deklarują się jako polscy obywatele. No, nie deklarują się jako Polacy oczywiście, ale deklarują się zupełnie inaczej. Ta nowa zależność, nowa podległość ma jednoznaczny wymiar. My, Europejczycy, podobnie jak naród amerykański, czyli powstaje, ukształtowało się coś, co jest narodem europejskim. Oni oczywiście do niego należą. My, zwykli Polacy, w tej zwykłej, normalnej Polsce wypadamy poza nawias. My już Europejczykami nie jesteśmy, bo to oni decydują, kto. To jest podejście tak jakby klasowe, marksistowskie. I wreszcie zwracają się do prezydenta Donalda Trumpa, żeby to on interweniował, żeby przymusił obecne władze do takich zachowań, jakie są niezbędne dla opozycji. Ale jednocześnie ujawniają nie tylko intencje, ale ujawniają to, co się naprawdę według nich w Polsce dzieje. Spragnieni wolności Polacy będą Pana słuchali. Czyli jeśli prezydent USA coś powie, to Polacy wreszcie zrzucą z siebie to jarzmo, które jest zniewoleniem. Bez tego obecna opozycja i ci byli ambasadorowie nie mają praktycznie żadnego znaczenia. Przyznają się, że są bezbronni i przyznają się, że nie mają żadnego poparcia.
I wreszcie sama wymowa tego listu. List zatytułowany List otwarty Konferencji Ambasadorów Rzeczpospolitej Polskiej do Jego Ekscelencji Donalda Trumpa, czyli do prezydenta USA. To brzmi poważnie, ale jest niepoważne. Byłych ambasadorów mamy w obecnej Polsce co najmniej kilkuset albo tysiąc kilkuset, bo po kilku kadencjach, czasami po jednej, ci ludzie przestają być ambasadorami, przechodzą na inne stanowiska. Przez te 30 lat to się wielokrotnie powtórzyło. W związku z tym 23 osoby, które ten list podpisały, uzurpują sobie, że to jest stanowisko polskiego narodu, a tak naprawdę nie tyle polskiego narodu, co narodu europejskiego w Polsce, tego zaczynu, tego początku, który ma zmienić świat. Te długie tradycje wiernopoddańczych listów nasuwają na myśl porównanie. Otóż w 1953 roku powstał tak zwany list, nazywany wtedy rezolucją Związku Literatów Polskich w Krakowie w sprawie procesu krakowskiego. Luty 53 roku. Skazani na śmierć księża, przedtem torturowani, maltretowani, ostatecznie wyroki nie zostały wykonane. List sygnowany między innymi przez takie osoby jak Wisława Szymborska, ale inną także pseudoelitę krakowską z tamtego czasu, nawoływał do bezpośredniej rozprawy władzy z tymi, którzy się tej władzy przeciwstawiają. De facto to było wzywanie do wykonania tych kar śmierci, czyli opowiedzenie się po stronie napastników, opowiedzenie się po stronie zbrodniarzy. To jest jakby takie dalekie echo tamtego listu, to co czytamy obecnie. Prezydencie Trump, przyjedź i ratuj, bo my tu padamy, my nie mamy poparcia. Jak pan powiesz, to być może oni nas posłuchają. Nie, radźcie sobie sami. Polacy są mądrzejsi od was i mądrzejsi od tego, żeby wierzyć w jakość i w znaczenie takich listów. Możecie pisać na Berdyczów.